Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kapitalnego grania w Prototype dwa. A więc zaczynajmy. No i zaraz dojdziemy do punktu, gdzie będziemy mogli rozpocząć kolejną misję do naszego kochanego księdza. Ciekawe, co tym razem będziemy musieli zrobić.
You there, Father?
James, I was just about to call you. You won't believe it, but Blackwatch is about to release a cure called White Light. A Commander Gallagher is in charge.
Czyli lekarstwo.
I'll check it out. Thanks, Father.
The thanks goes to you, James.
Lekarstwo na wirusa, to może być ciekawe.
You reminded me of what humanity can do.
Yeah. All the things we can do.
Ponieważ jeśli to, ten lek będzie działał, może być z jednej strony dla nas niebezpieczny, bo może nas o, pozbawić naszych wszystkich mocy, ale z drugiej strony może tutaj przeszkodzić w planom Mercera.
Commander Gallagher, this is Red Crown. Infected forces have control of the bridges leading to the Red Zone. Interrogative, is the white light ready to deploy? Over.
Momencik, wejdźmy na budynek.
Roger that, Red Crown. We have white light canisters on the ready.
Inaczej.
We'll clear the way. Over.
Still got a bad feeling about this white light.
Pójdźmy tutaj troszeczkę i teraz spróbujemy ponamierzać. Dobra, gdzie jesteście? Sygnał w tamtą stronę idzie. Więc lecimy.
All units, this is Red Crown. White light deployment is in effect.
Shit! Nie taki był plan. Dobra. Poczekamy teraz chwilę. W tamtą stronę, dobra. I biegniemy, biegniemy, sprintujemy po prostu tak szybko, że aż tutaj ziemia zacznie się uginać pod naszymi stopami. I jump, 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 piękny jump. Dobra, namierzamy dalej. Jesteśmy już chyba blisko. Tak, to jakoś tam będzie. Aha, czyli to jest nasz cel, tak?
Na szczęście chyba nie musimy się tutaj skradać. Więc po prostu zeskoczymy. Wow!
You should know better than to try shit like that on family.
Huh. Figured I'd run into one of you.
Nie uciekniesz, chłopie, nie uciekniesz.
Red Crown, this is Cottonmouth two one. We spotted Heller. Now he's chasing Gallagher, and, and Gallagher's infected.
Copy, Cottonmouth two one.
A, czyli oni też o tym nie wiedzieli.
Reconfirm Gallagher status. Over.
We have two infected on the move, Heller and Gallagher.
Spokojnie, rozpędźmy się.
Copy two one. Stand by. Over.
Kurde, szybko on zapieprza.
Red Crown, be advised.
Możemy go zgubić w takim tempie.
Both targets are on the street now. Both targets have dropped to street level. Say again, targets have dropped to street level.
Uda się? Uda się? Tak, chyba go złapaliśmy.
You're no better than these humans!
Oho. I chyba będziemy musieli teraz zacząć latać za helikopterem. No tak.
Alex Mercer does not tolerate disobedience, and neither do I!
Czy jesteś agentem Mercera, ty draniu? Dobra, zaraz się z tobą zatańczymy, tak jak my to potrafimy.
So let's put you down, shall we?
Mhm. Tear of Rocket pod jumps. E.
So what are you gonna do now?
Oj, żebyś się nie zdziwił, chłopie. <laughs> Nikt nie zadziera, nikt nie zadziera z Hellerem. Oż ty draniu, wytrzymały jesteś. To co? Zatańczymy?
I'll carve that bravado out of your hide, Heller.
Ła, nie jesteś taki zły, dziadku. Dobra. Wo, wo, wo. Haha. Ja ci tu pokażę. Wow.
You're scrappy. I'll give you that.
O tak. <laughs> O, to musiało boleć. O, o, o.
This is your last chance. Mercer may still forgive you.
O, tak, finisher.
Come now. I'm older.
Jesteś mój. Jesteś starszy, co z tego? Twoje D N A jest moje.
So you're saying the white light can mutate?
O.
No, no, it's highly mutable. It doesn't change on its own, but we can change it. All right. All right. Into what? You're, you're, you're not getting what I'm saying. It doesn't change into other things, but it can take on additional properties. Uh, do things in addition to what it was designed to do. So you're saying we can give it, what, new side effects? Sure. Yes. That's, that's exactly what I'm saying.
Nie wygląda to zbyt dobrze, nie wygląda to ani trochę dobrze. Czyżby? Tak, mamy miecze.
Now we're gonna do some real damage.
Uhu, tak czekałem na tą mutację. Dobrze, pobawimy się teraz nową zabawką. Uuu, tak!
Now that's some motherfucking gratuitous violence right there.
Dobrze, misja wykonana.
Father, that commander from the White Light program. Turns out he was one of Mercer's evolved.
Evolved? What would they want with the cure for the virus?
No clue. The one thing that can take down the infected and Mercer's protecting it doesn't make sense. We gotta figure this shit out before it's too late.
Dokładnie. Ustawmy sobie troszeczkę tylko inaczej moce. Tak. Bo chcę mieć ostrza i te moje tendri-, tendrilsy kochane. I teraz tak. O, z tym atakujemy. Tak. Tym atakujemy zasięgowo. Dobrze, możemy to wyłączyć. Muszę troszeczkę tylko zdrowie uzupełnić, zanim wybiorę się gdziekolwiek dalej. Dobra, już powinno być spoko. O, tutaj na mapie coś mi ciekawego zaznaczyło. Co to jest, jestem ciekawy. O, tak. Uhuhu.
Chodź tu. O, tak, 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 tak. Pięknie. Jeszcze ktoś tu został? A tobą się zajmiemy inaczej. Dobra, zamaskujmy się. I wejdźmy w to... Cokolwiek to jest. Nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda fajnie. O, dużo ich tu.
Looks like the green zone ain't the clean zone after all.
Wow. Piesek zaczyna łowy. Jakiś ulepszony kolce ma. Okej. Zrobimy to po twojemu. I jeszcze raz. I poprawimy mieczem. I zjemy cię teraz. Chodź. Nom, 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 nom. O tak, nowe D N A, pyszne D N A. Jeszcze więcej ich tutaj. Wow. Ho, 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 ho. Kocham tą moc, jest taka po prostu świetna. O, gdzie go wyrzuciliśmy? O tak, pięknie. I pajęczynka, i cię jemy. Chodź tutaj, mój obiadku, kolacyjko, kochana. Boże, ile ich tu jest? Co to jest w ogóle? Wygląda jak jakiś goryl, jak jakiś goryl. Wow. Wytrzymałe dziadostwo, nie ma co. Wow, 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 wow. Dobra, dobra, ja tutaj muszę zacząć uciekać, jeść ich jakoś. No spokojnie, odpalmy. Najpierw się najedzmy. Spróbujmy troszeczkę pouciekać. A jak oni podejdą już tak dosyć blisko, odpalimy naszą masę.
Dobrze, i teraz szybko, szybko, szybko. I odpalamy, odpalamy. Mercer, dajesz, dajesz, dajesz! Uuu, tak. Chyba pokonaliśmy tutaj jedno z gniazd. Z tego co widzę, są chyba dwa. No nic, nieistotne. Ważne, że udało nam się tutaj wyjść z tego obronną ręką. Może zakamuflujmy się. I idziemy... A, tam jeszcze jedno jest gniazdo. Co, spróbujemy je, czy może jakąś... O, momencik, tutaj wyczuwam upgrade. Może najpierw załatwmy tych panów. No i co ja mam z tobą, synek, zrobić? Dobra. Tutaj widzę, że pewien upgrade siły tutaj nam biega. Dogońmy go i zjedzmy. I teraz musimy stąd uciec. Jak myślicie, spróbujemy jeszcze jedno tutaj to leże załatwić? W sumie czemu by nie? Pomysł wydaje się nie najgorszy. Z pierwszym poszło nam całkiem nieźle. A jestem ciekawy, jaki też upgrade będziemy mieli w momencie... <laughs> A no, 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 no. Chyba po raz pierwszy używam w tej grze <laughs> broni palnej tako. Dobra. Wchodzimy do środka. Jestem ciekawy, jaka będzie nagroda, gdy pokonamy dwa leża. D- dwa gniazda. Okej, wychodźcie ptaszyny. Łowca przyszedł.
Oh, shit.
Co to jest?
And I thought I had big balls.
No raczej z czymś takim nie wygrasz. Dobra, musimy to gniazdo tutaj rozwalić, zanim wyda więcej tego potomstwa. Dobra. Spokojnie.
Dobra, już możemy cię zjeść, chodź tu. Nom, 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 nom! O, ale piękny finisher. O, i mamy nasze macki tutaj upgrade'nięte. Fajnie, fajnie. Już nie... Ani dziwnego, że one są takie mocne. Mamy je prawie już na maksa zupdate'owane. Prawie na maksa umocnione. Dobrze, szybko załatwmy tego tutaj. U, jeszcze ich tu więcej jest. Okej, najpierw jajka musimy załatwić. Dobra, teraz szybko tutaj. Jeszcze cios, jeszcze cios, dobrze, dobrze. Momencik, momencik. Tego musimy zjeść. Chodź tu, chodź tu, chodź tu do tatusia. Ty, zregenerował się. Skubaniec. Okej. Oddalmy się tutaj trochę, bo to niezbyt ciekawie wygląda. Zginąłem? Jakim c-? Może dlatego, że to wybucha po prostu. No nic, spróbujemy jeszcze raz. Tak, oczywiście, że jeszcze raz spróbujemy. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Oh, shit. And I thought...
A, nie możemy tego pominąć.
Big boss.
To czemu ja mocy nie użyłam? Dobrze, mutancik pożarty. Załatwmy ter... Boże, tu kolejny wylazł. Dobra, nie ma na to czasu. Faktycznie, oblewa nas kwasem tutaj mamusia. No wstawaj, chcę cię zjeść. I pięknie. O, tak, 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 tak. Boże, dobra, chodźmy dalej.
Dobra, muta-, mutantki rozwalone. Piękny, to jest świetny atak A O E, naprawdę. Dobra, efekt masy, efekt masy, za dużo ich tu. O, tak, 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 tak. Dobra. Dobra, ja tutaj gadu, gadu. A tutaj trzeba ten, pożywiać się zacząć.
Better hold on.
Dobrze, dobrze, uciekamy, uciekamy. Dobra, najpierw się troszeczkę najedzmy tutaj. I spróbujemy naładować masę, ile się da. Tak, już chyba możemy ją odpalić. I spróbujmy. O, tak, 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 tak. Ten ostatni jednak chyba się nie załapał. W ogóle im to nic nie zrobiło? Z czego oni są? Tak, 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 tak. Dobrze. I proszę cię bardzo. O, tak, tak. I ciebie też już jemy. Super. I co? Zostaliśmy sami. Uhuhu. Nie uciekniesz? O tak, o tak. I cię i też już jemy. Chodź tu, chodź tu. Nie, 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 nie tak, nie tak. O, dokładnie, dokładnie. Nom, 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 nom. O tak, pięknie. I tym sposobem drugie gniazdo zostało wybite do nogi. Teraz ciekawe, jaką nagrodę za to dostaniemy, za tego mini stop questa. No, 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 no.
O tak. Power Specialist dostaliśmy, specjalista jakiegoś, zobaczymy, co to da. Mhm. O! I możemy teraz wybrać jedną z dodatkowych mocy. I co tu mamy? Twisted. Mhm. Aha, że to zwiększy tutaj zasięg naszego ataku obszarowego ostrzami. To sprawi, że będziemy dalej skakać. Albo nasze macki będą dwadzieścia procent dalej sięgały przy swojej silniejszej wersji. Oczywiście głównie na razie używamy macek, bo mamy je maksymalnie zupgrade'owane, więc użyjmy także tego. Dobra. To im lekki kamuflaż. No i cóż, kochani, myślę, że na dzisiaj to by było na tyle, więc lajkujcie, dislajkujcie, komentujcie na kolejny odcinek kapitalnego grania. Zapraszam was na mój kanał już jutro. Na razie, pa pa!